Dzień dobry, Barbara Szeligowska, witam w programie Gość Dnia Telewizji Wałbrzych. Dzisiaj naszym gościem jest młodszy brygadier Paweł Kaliński. Temat smutny, pożar w Zamku Książ. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Prosto z akcji, zmęczony, niewyspany. Co pan pomyślał w momencie, kiedy przyszło zgłoszenie, że pali się Zamek Książ?
Do końca nie dowierzaliśmy, że do takiej sytuacji mogło dojść, jednak niestety potwierdziła się ta informacja, że jednak doszło do tego pożaru w kompleksie Zamek Książ. No i zaczęliśmy działać. Zgłoszenie dostaliśmy z systemu sygnalizacji pożaru, którym wyposażony jest zamek i tutaj system się sprawdził. Informacja do nas dotarła, to pozwoliło na szybką reakcję naszą i szybki dojazd pierwszych zastępów Straży Pożarnej, bo
Z tego co wiem, to ta reakcja do pierwszych akcji doszło w ciągu 10-15 minut dosłownie.
od
Od zgłoszenia do przyjazdu.
zgłoszenia z tego systemu sygnalizacji pożaru po około 8 minutach już pierwsze zastępy były na miejscu.
I co było do roboty? Co się paliło? Jak wyglądał ten początek akcji? Co stwierdziliście, kiedy już zobaczyliście na własne oczy, co tam się dzieje?
Pożar wydostawał się na zewnątrz, na powierzchnię dachu. Był już to pożar otwarty poddasza zamku. Jednocześnie na miejsce dysponowaliśmy dodatkowe siły i środki, które przyjechały i w pierwszej kolejności nasz zamiar taktyczny był taki, żeby jak najskuteczniej ograniczyć rozprzestrzenianie się płomieni na dalszą pozostałą część tego dachu zabytkowego zamku oraz na zabytkową wieżę, która gdyby tam pożar przedostał się, akcja byłaby bardzo trudna, jeżeli chodzi o gaszenie tego pożaru. Czyli założyliśmy sobie w pierwszej kolejności ograniczenie rozprzestrzenienia się tego ognia i później wchodzenie w głąb i gaszenie tego pożaru sukcesywnie.
I jak dojechały wozy bojowe przez tę ciasną bramę? One się tam zmieściły?
Tutaj chciałbym powiedzieć, że jeżeli chodzi o drogi dojazdowe, mamy już tam opracowane pewne założenia, poparte jest to ćwiczeniami, które tam się odbywają. Przynajmniej raz w roku jesteśmy na tym obiekcie, różne warianty ćwiczymy i to zaprocentowało tym, że mieliśmy pewność, nie błądziliśmy, dojechaliśmy precyzyjnie w miejsce, które było właściwe. Decyzje, które zostały tam podjęte w pierwszej fazie, były trafione i dzięki temu Zamek Książ został uratowany.
Bo całe szczęście, że mieliście te ćwiczenia, bo z tego co pamiętam, tam chyba w Zamku Książ nie było wcześniej pożaru.
Nie było pożarów, przynajmniej ja nie pamiętam sytuacji pożarowej w samym zamku, w kompleksie.
W samym zamku.
Chciałbym też powiedzieć, że około 3 lata temu opracowaliśmy podobny wariant ćwiczebny i dokładnie to wczoraj było sprawdzone już niestety w realnym zdarzeniu.
I to się sprawdziło. Widziałam, że przy zamku pracowało mnóstwo ludzi, nie tylko strażacy, jeszcze jakieś inne służby też wam pomagały. Jaki był udział innych służb dyżurnych w ratowaniu zamku?
Tutaj chciałbym podkreślić, że pełne zaangażowanie wszystkich służb tutaj miejskich z terenu powiatu wałbrzyskiego, czyli policja, pogotowie ratunkowe, wodociągi, sami pracownicy bardzo profesjonalnie w pierwszej fazie zadziałali, jeżeli chodzi o ewakuację osób.
Też są przeszkoleni w tym kierunku.
Tak, to zaprocentowało tym, że osoby, które znajdowały się w samym zamku, dzięki systemowi, który zadziałał, bo tam również jest dźwiękowy system ostrzegawczy. W momencie wykrycia pożaru przez system sygnalizacji, są to czujki dymowe i temperatury, automatycznie po pewnym czasie uruchamia się system dźwiękowy ostrzegawczy, który informuje osoby tam przebywające o konieczności ewakuacji. I to zadziałało, osoby wszyscy posłuchali.
Wszyscy posłuchali, nie wydawało im się, że to tylko ćwiczenia.
Dokładnie tak było i też zaangażowanie pracowników samego zamku spowodowało to, że sprawnie ta ewakuacja przebiegła. Nasze zastępy, które przybyły na miejsce, już nie musiały nikogo ewakuować. Wszystkie osoby tam już opuściły i pod tym względem było bezpiecznie.
Ile ludzi pracowało przy gaszeniu pożaru?
Tutaj też chciałbym powiedzieć, że system nasz, Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy pozwolił nam na to, że przy tego typu pożarach, czyli zabytkowy zamek bardzo skomplikowany pod względem pożarowym, komplikacja ciągów komunikacyjnych, pomieszczeń, konstrukcja samego zamku spowodowała to, że od razu były dyspozycje już z poziomu Komendy Wojewódzkiej. Siły i środki zjechały się tutaj praktycznie z całego województwa, bo Jelenia Góra, Wrocław, Świebodzice w pierwszej kolejności, Świdnica, Dzierżoniów, Ząbkowice, Nowa Ruda, Kamienna Góra. Tutaj te siły i środki przybyły na miejsce, gdyż nie mogliśmy na samym początku określić, jak będzie to skomplikowana akcja i dzięki temu, że te siły i środki przybyły, skuteczne działania były podjęte, siły i środki były na tyle duże, że mogliśmy bardzo skutecznie działać. Też chciałbym podkreślić, że nasze działania same gaśnicze już polegały na tym i braliśmy to pod uwagę, żeby minimalizować skutki te wtórne, czyli zalania pomieszczeń zabytkowych poniżej. W pełni nam się to udało i te zalania są znikome.
Mhm. Ogień został dość szybko ugaszony i na pewno po tym, jak już wszystko zostało dogaszone, nic się nie żarzyło, nic nie dymiło, zapewne oglądaliście te miejsca, które były objęte pożarem. Co się spaliło, jakie są szkody?
Więźba dachowa na powierzchni około 500 m2 łącznie, tutaj mówię, bo to jest dwuspadowy dach pokryty dachówką, konstrukcja dachu drewniana i to uległo spaleniu. W niektórych miejscach belki stropowe, belki konstrukcji dachu uległy całkowitemu przepaleniu. Również nasze działania później polegały na tym, żeby rozebrać te konstrukcje, które były nadpalone, żeby nie powodowały zagrożeń dla osób tam ewentualnie prowadzących dalsze czynności. Tak jak w dniu dzisiejszym policja prowadzi materiał, zbiera dowodowy, technicy biegli. Także tutaj pod tym względem ta akcja również na tym polegała.
Mhm. Dach był nowy, z dachówki. Przedtem był dach blaszany. Jaka to jest różnica dla strażaków? Gdyby się tamten blaszany dach zapalił, co by było? Jakie byłyby skutki w porównaniu z tym pożarem, który był faktycznie na dachu krytym dachówką?
Chciałem powiedzieć, że jeżeli by było to pokryte blachą, jak to było wcześniej, o wiele trudniejszy by był ten pożar i prawdopodobnie straty by były większe. Tutaj konstrukcja drewniana pokryta dachówką spowodowała, że ten pożar, w naszym żargonie mówiąc, przerodził się w pożar otwarty, czyli wszystkie gazy pożarowe rozgrzane szedł na zewnątrz, czyli nie kumulował się pod tym i nie rozprzestrzeniał się w poziomo, tylko szedł pionowo do góry, czyli cała temperatura, która generalnie dym rozgrzany jest odpowiedzialny za dynamikę rozwoju pożaru między innymi, uchodził do góry, do atmosfery i to było pozytywnym aspektem tego pożaru, tych działań.
Ogień szedł na zewnątrz, to było widać. Mhm. No i cóż, czy można już coś powiedzieć, dlaczego tak się stało? Co było tym zarzewiem? Co sprawiło, że wybuchł ogień?
Strażacy na etapie tym, którym teraz się znajdujemy, mówimy o prawdopodobnej przypuszczalnej przyczynie pożaru. Została ona ustalona na podstawie relacji świadków, oględzin miejsca pożaru. Mówimy tutaj o, przypuszczalnie było to zaprószenie ognia przez osobę, ekipę remontowo-budowlaną, która prowadziła tam prace związane z konstrukcją dachu. Były to prace polegające na kryciu papą termozgrzewalną i tam były prace prowadzone na ciepło. Ale tak, podkreślam, że to jest prawdopodobna przyczyna. Już w wczorajszym dniu, w godzinach wieczornych, kiedy już było to bezpieczne, na miejscu pojawili się biegli technicy policyjni, którzy już zaczęli zbierać materiał dowodowy. Od dzisiejszych godzin rannych już większa ekipa policjantów bardzo szczegółowo prowadzą tam dochodzenie, bardzo szczegółowo zbierają ten materiał dowodowy, żeby określić później w procesie dochodzeniowym faktyczną przyczynę tego powstania pożaru.
A jest pan w stanie określić, jak długo może potrwać takie badanie i określanie już tak naukowo, z dowodami przyczyn tego pożaru? Czy to trwa dni, tygodnie, miesiące? Jak to wygląda?
No niestety nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, bo to jest w kompetencjach osób z ramienia policji i oni na pewno są najlepszymi fachowcami w tej dziedzinie i na pewno dowiemy się, bo każdy jest ciekawy, jaka była faktyczna przyczyna tego pożaru.
To jest po prostu różnie.
A jeśli człowiek, co wtedy? A jeszcze nie daj Boże, zła wola? Jakie skutki?
Trudno mi powiedzieć, naprawdę Straż Pożarna jest służbą ratowniczą, zajmuje się ratowaniem, gaszeniem tych pożarów, a dalsze czynności, tak jak wspomniałem, prowadzi już policja.
Mhm. Proszę powiedzieć, oprócz tych takich bezpośrednich skutków wywołanych ogniem i wysoką temperaturą na poddaszu i na dachu, i jak wyglądają skutki tych działań ratowniczych? Czy sale są zalane, czy są zacieki? Czy dużo jest takich szkód właśnie?
Właśnie tutaj też można uznać to za sukces prowadzonych działań gaśniczych, że tak operowaliśmy tymi prądami wody, braliśmy od początku to pod uwagę, żeby jak najskuteczniej ta woda była dostarczana, jak najefektywniej wykorzystywana do gaszenia tego pożaru, żeby minimalizować te skutki wtórne wynikające z zalania pomieszczeń poniżej. To się w pełni udało, są to znikome zalania. Też chcę podkreślić, że od razu były jednocześnie prowadzone prace zabezpieczające elementy zabytkowe w zamku. Woda przez pracowników, kiedy już było to bezpiecznie, w asyście strażaków, przy pomocy strażaków, Straży Miejskiej, policji. Wszyscy tam byli bardzo zaangażowani w to, żeby ratować to cenne mienie, które jest perełką tutaj Dolnego Śląska.
Czyli osuszać, wycierać, tak na tym to polegało?
Tak, zbieranie wody czerpakami, osuszanie ręcznikami, mopami, wszystkim co się dało, to spowodowało, że tych zalań jest naprawdę niewiele. Co są miejscowe, niewielkie powierzchnie, gdzie woda przeciekła poprzez jakieś otwory instalacyjne, coś takiego. I tutaj chcę podkreślić, że udało się ograniczyć to do minimum.
A skąd woda? Jak to jest ułożone, jak to jest zaplanowane w razie pożaru? Skąd strażacy biorą wodę do gaszenia akurat właśnie Zamku Książ?
Zamek również jest wyposażony w wewnętrzną sieć hydrantową. W zamku znajduje się zbiornik wody do celów przeciwpożarowych, jest tam hydrofornia, która zwiększa ciśnienie tej wody, żeby skutecznie można było z tej wody korzystać na tych najwyższych kondygnacjach. Również z tego korzystaliśmy. Korzystaliśmy ze zbiornika, który jest w okolicach Książa, jest on przystosowany również do czerpania wody do celów przeciwpożarowych, ale również siły i środki, które tam na miejsce przyjeżdżały, na tyle było to wystarczające, że ta woda była, nie było problemów z zaopatrzeniem wodnym do celów gaśniczych.
Akurat z wodą nie ma problemu. To był największy pożar w tym roku w Wałbrzychu chyba. Tak, nie przypominam sobie, żeby coś się aż tak mocno paliło u nas.
Rozmiary tego pożaru na szczęście są niewielkie, biorąc pod uwagę oględziny i straty, jakie zostały sporządzone przez ten pożar. Natomiast pożar był skomplikowany z punktu widzenia naszej profesji, ponieważ zamek sam w sobie jest bezcennym zabytkiem i tu dlatego można mówić, że ten pożar był wyjątkowy, charakterystyczny.
Wyjątkowy. Po pierwsze zabytek, po drugie trudny dojazd, po trzecie wysokość tej budowli, bo jak wysoki jest zamek, jakich drabin trzeba było użyć, żeby sięgnąć wodą do dachu?
Wodą do dachu bezpośrednio z drabin nie sięgaliśmy, natomiast mieliśmy już te warianty opracowane na podstawie sprzętu, którym dysponujemy, czyli drabina 37-metrowa, tak jak wcześniej wspominałem, taki wariant ćwiczyliśmy, prądy wody bardzo szybko zostały po tej drabinie wprowadzone w odpowiednie miejsca i żeby te skuteczne działania były prowadzone, nie mogliśmy wody lać na ślepo. Najskuteczniejsze działania są w środku, czyli wewnątrz działania gaśnicze były prowadzone, żeby jak najskuteczniej, jak najszybciej ten pożar zlokalizować, czyli nie spowodować, żeby on się rozprzestrzenił na dalsze części konstrukcji.
Jeszcze o jeden szczegół chciałam zapytać, mianowicie jak obserwowałam akcję strażaków, widać było belki stropowe, które są drewniane i one się nie spaliły. Czy one były jakoś wcześniej zabezpieczone i impregnowane? Jak to się stało, że zachowały się drewniane belki w czasie pożaru?
Sama konstrukcja drewniana jest z punktu widzenia pożarowego bezpieczniejsza, jest trwalsza, jeżeli chodzi o oddziaływanie ognia, ale dodatkowo konstrukcja tego dachu była zabezpieczona odpowiednim ogniochronem i to też spowodowało, że ten pożar miał trudniej się rozprzestrzeniać po tej konstrukcji dachu.
Czy jeszcze strażacy mają coś do roboty w zamku w tej chwili po ugaszeniu pożaru, czy już wracacie do bazy, że tak powiem?
Nasze działania już w pełni się tam zakończyły. Na tą obecną chwilę polegały one już na oględzinach szczegółowych, robieniu dokumentacji, żeby później tą dokumentację wykorzystać w analizach, bo tak też to się w Straży Pożarnej odbywa, że tego typu pożary są później analizowane i stanowi to materiał szkoleniowy dla wszystkich w całym kraju.
Właśnie, jakie wnioski? Coś będziecie zmieniać, czy wszystko było tak, jak przewidywaliście i w razie odpukać następnych takich zdarzeń wasze działania będą mogły być po prostu powtórzone, bo te okazały się skuteczne?
Myślę, że poczekajmy do wyciągnięcia wniosków, do konkretnej analizy, ale na dzień dzisiejszy chcę powiedzieć, że akcja była pełnym sukcesem. Naprawdę dzięki temu, że obiekt przez nas był znany i zamiar taktyczny i decyzje, które zostały tam na miejscu podejmowane, były w 100% albo w 90% trafione i dzięki temu ten zamek został uratowany i straty zostały do minimum ograniczone.
Trafione były. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Oczywiście myślę, że całe społeczeństwo i Dolnego Śląska, i pewnie i kraju, bo było bardzo dużo pytań, jest pełnych uznania dla Państwa akcji, no bo skoro już doszło do takiego przykrego zdarzenia, to przynajmniej dzięki Waszym działaniom zostały ograniczone tego skutki, oby jak najmniej takich zdarzeń. Naszym gościem był Paweł Kaliński, młodszy brygadier, rzecznik prasowy Państwowej Straży Pożarnej w Wałbrzychu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.